Sylwester z Dwójką w roku dwa tysiące dwudziestym piątym nadchodzi wielkimi krokami. Każdego dnia dochodzą do nas nowe wiadomości dotyczące tej spektakularnej imprezy organizowanej przez publicznego nadawcę. W tym roku sceną dla niezapomnianych występów stanie się Katowice, a wśród gwiazd, które będziemy mieli okazję usłyszeć, znajdą się Mem, In, Blanka Malik Montana, Doda oraz niezwykle utalentowany Sting. Również w kwestii prowadzących następują zmiany. Już znamy kolejne nazwisko, które z pewnością dostarczy widzom niezapomnianych wrażeń. Po raz drugi z rzędu rolę konferansjera podczas sylwestrowej nocy w T V P otrzymał Piotr Kupicha. W poprzednim roku miał zaszczyt prowadzić imprezę na Stadionie Śląskim, a teraz przeniesie się tuż przed kultowy Spodek Serce Katowic. Wydaje się, że Kupicha świetnie sprawdził się w roli gospodarza, skoro znów powierzono mu to wyjątkowe zadanie. Ale to nie wszystko. Artysta wystąpi również na scenie ze swoją grupą Feel, więc w sylwestrową noc publiczność oczekiwać będzie energetyzujących przebojów, które na pewno wprowadzą wszystkich w doskonały nastrój. Warto także wspomnieć, że publiczny nadawca na tę wyjątkową noc przygotował wiele niespodzianek. Jedną z najważniejszych będzie koncert niezapomnianej Maryli Rodowicz, która obiecuje widzom prawdziwy show. Nikt nie przewidzi, co wymyśliłam, a wymyślone jest super. Kostiumy sylwestrowe są dla mnie bardzo ważne. Generalnie kostiumy nie tylko te na Sylwestra. Myślę o nich już od września. Szukam inspiracji, staram się dopasować strój do charakteru, klimatu, energii utworu. Dlatego dużo wcześniej muszę zaplanować, co zaśpiewam i jak będę wyglądać w momencie występu. Tak mówiła o swoich przygotowaniach Maryla w rozmowie z T V P. Z pewnością znają na pamięć czołówkę produkcji, za którą odpowiedzialny jest właśnie Piotr Kupicha. Jego utwór Więcej się da powstał specjalnie dla T V P dwa. Sam artysta jest dużym entuzjastą tej serii telewizyjnej, co podkreślał w rozmowie z nami przed premierą nowego sezonu. Ja będę oglądał, bo bardzo lubię Rodzinkę. Zawsze czołóweczkę oglądam, naprawdę doceniam ten serial, oni są po prostu świetni. To doskonała obsada, mówił z entuzjazmem piosenkarz. Sylwester z Dwójką zapowiada się jako niezwykłe wydarzenie, idealne do pożegnania starego roku i przywitania nowego. Czeka nas wyjątkowa noc, pełna muzycznych emocji i wspaniałych chwil, które będziemy mieli okazję przeżywać w gronie najbliższych. To będzie wieczór, którego nikt nie zapomni.